Witajcie kochani, zapytamy kart, co powinniście usłyszeć w tej chwili, jeśli chodzi o finanse. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć od kart w tej chwili, jeśli chodzi o finanse. Co powinni usłyszeć od kart w tej chwili, jeśli chodzi o finanse. O, tu już nam się pokazała siódemka denarów, karta cierpliwości, oczekiwania na zebrane plony. Z przełożenia mamy tutaj dziesiątkę mieczy, czyli być może już jakieś trudne sytuacje, które były dotychczas, się kończą i nadchodzi spokój, bezpieczeństwo. Na spodzie talii dziesiątka kielichów, bezpieczeństwo też jeśli chodzi o kwestie rodzinne, miłość, tak? Spokój pokazuje się tutaj. Zaraz zobaczymy, co nam rozkład pokaże. Paź mieczy, jakaś nowa wiedza, zdobywanie nowej wiedzy. Nie podchodźcie w tym momencie zbytnio emocjonalnie do pewnych rzeczy, tak? Teraz trzeba spojrzeć na wszystko bardzo logicznie, przeanalizować sobie na chłodno. Nie można absolutnie gdzieś trzymać się też emocjonalnie tego, co już runęło. Tutaj mamy kartę wieży, tak? Puść wolno to, co się posypało, nie trzymaj się tego kurczowo, żebyś nie stąpał, nie stąpała po takim niestabilnym gruncie. Nadchodzi dobry czas. Mamy tutaj siódemkę denarów, ona się nam po- pokazała z tasowania. Jest to czas y, oczekiwania. Bądź cierpliwy, a zbierzesz odpowiednie plony. Tutaj przy tym giermku mieczy być może to jest dla Ciebie też dobry moment na y, zdobywanie jakiejś wiedzy, informacji, rozwój osobisty przede wszystkim, tak? I to może Ci pozwolić na jakieś szanse zawodowe, tak? Otwórz się na te możliwości, ale przede wszystkim czas oczekiwania, czyli bądź cierpliwy, a zbierzesz odpowiednie plony. I proszę, dochodzi nam tutaj król denarów, czyli takie poczucie bezpieczeństwa, jeśli chodzi o kwestie właśnie finansowe. Być może przed Wami też szansa zarobienia jakichś konkretnych pieniędzy. Także to, co runęło, puszczamy wolno. Nie trzymamy się tego kurczowo, nie podchodzimy do tego emocjonalnie, bo czasami e, po prostu trudno jest nam odciąć się od czegoś, e, z czym jesteśmy mocno związani, tak? Tylko to niekoniecznie musi być dla nas dobre, ponieważ e, przez to e, stąpamy tutaj właśnie po takim niestabilnym gruncie. Tu już się wszystko posypało. To może być jakaś praca zawodowa, to może być e, kwestie, to mogą być kwestie związane z mm, jakimiś e, innymi sferami życia. Nawet może to dotyczyć miłości, tak? I gdzieś, jeżeli nie mamy poukładanej tej danej sfery, sfery życia, no to też tutaj w finansach po prostu nie zawsze e, nam się powodzi tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast w momencie, kiedy się odcinamy od tego, co nam nie służy, no to zaczynamy budować równowagę w każdej sferze życia, tak? Także tutaj na to należy zwrócić uwagę. Przed Wami, tak jak powiedziałam, zdobywanie jakiejś wiedzy, nauka, informacje, bądźcie cierpliwi, a ta sytuacja finansowa się poprawi, tylko odciąć się od tego, co już runęło, co jest niestabilne, czego nie należy już, do czego nie należy wracać, czego nie należy trzymać się kurczowo. Wszystkiego dobrego, niech Wam się darzy wszystko, co najlepsze. Tarocistka Olimpia.